Opowiem Wam o kilku kwestiach, które okazały się szczególnie przydatne w przypadku budowania przeze mnie od podstaw kancelarii adwokackiej. Ale myślę, że te kwestie przydadzą się także każdemu, kto chce budować lub rozwijać mały biznes. Mówię szczególnie do osób, które miały albo mają trudny start, bo z doświadczenia wiem, jak to jest. Dzisiaj ludzie widzą we mnie adwokata, który z dużym powodzeniem prowadzi własną kancelarię. Ale to, czego nie widzą, to to, że kiedyś teoretycznie najlepsza opcja, jaka była dla mnie przewidziana, to praca fryzjerki w małym mieście. Na szczęście już w młodym wieku postanowiłam zignorować rekomendacje otoczenia. Wyprowadziłam się z domu mając szesnaście lat. Nie będę opowiadać, jak mieszkałam kątem u rodziny i utrzymywałam się ze skromnego stypendium, ani nawet jakie perypetie spotkały mnie, gdy przeprowadziłam się do Krakowa na studia. Mieszkanie na przeciekającym poddaszu i inne mało przyjemne atrakcje zostawię na temat innego materiału. To, o czym Wam powiem, to w jaki sposób w ciągu kilku lat, nie korzystając ani z finansowania mojego obecnego męża, ani z żadnych zewnętrznych finansowań, zbudowałam z sukcesem działającą kancelarię, która już od pierwszego miesiąca przez kolejne lata nieprzerwanie aż do dzisiaj przynosi zyski. Wiele osób mówiło mi wtedy, że bez znanego prawniczego nazwiska, bez wcześniejszych powiązań z branżą, bez przyjęcia bazy klientów od patrona, a w końcu bez pożyczek i dofinansowań na start nie mam żadnych szans na zbudowanie własnej kancelarii. Nic bardziej mylnego. Nawet mając tylko wtedy około niecałe dziesięć tysięcy oszczędności i odpowiednio gospodarując zasobami, można etycznie i uczciwie zbudować dobrze funkcjonującą kancelarię i w ogóle dobrze funkcjonujący biznes. Ja opowiem to na przykładzie mojej kancelarii, ale jak wspomniałam, ma to zastosowanie w wielu innych dziedzinach. Szczególnie kiedy sprzedajemy usługi oparte na wiedzy i na umiejętnościach. Oczywiście no, nie byłoby to możliwe, gdyby nie życzliwi ludzie, których spotykałam i ciągle spotykam na swojej drodze. Każdy z nas jednak spotyka takich ludzi. Pytanie, co robimy z tym dalej? Czy potrafimy nawiązać z nimi relacje, czy ograniczamy się tylko do szybkich transakcji albo wręcz pomijamy ich zupełnie? W moim przypadku sytuację oczywiście nie ułatwiał fakt, że jestem młodą kobietą, a jak zaczynałam biznes, byłam jeszcze młodsza i jeszcze bardziej niewinnie wyglądająca. Mogę sobie wyobrazić, że takie wyzwanie stoi przed wieloma kobietami, które mimo swojego młodego wyglądu muszą wzbudzać zaufanie i sprawnie działać, czy to w biznesie, czy na rynku pracy.
Jeśli macie też takie wyzwania, to wiedzcie, że jest ono spokojnie do pokonania. Ja i kilka osób, które znam, z powodzeniem sobie z tym poradziło. Patrząc wstecz, to co okazało się kluczowe i doprowadziło mnie do miejsca, w którym jestem dzisiaj, to trzy umiejętności, o których za chwilę szerzej opowiem. Na razie tylko w skrócie. Po pierwsze, umiejętność komunikacji i budowania relacji z bardzo różnymi ludźmi. Po drugie, umiejętność szczerego określenia priorytetów i tego, czego naprawdę na danym etapie potrzebujemy. I wreszcie po trzecie, umiejętność przyjmowania feedbacku i skupiania się na tym, co popycha nas do przodu, a nie na tym, co nas hamuje. Omówmy je teraz po kolei. Pierwsza umiejętność to umiejętność komunikacji i budowania relacji z bardzo różnymi ludźmi. Ta umiejętność pozwala poznać rzeczywiste potrzeby klientów i odpowiednio na nie reagować. To właśnie z rozmów z klientami dowiedziałam się, między innymi, że to, czego najbardziej od mojej branży potrzebują przedsiębiorcy, to przede wszystkim dobra responsywność, niezawodność adwokata, bezproblemowy kontakt i szybki czas realizacji zlecenia. Cena usługi, choć jest istotna, nie jest wcale decydująca. A wysoki poziom merytoryczny jest oczywiście warunkiem koniecznym, ale niewystarczającym do tego, żeby otrzymać dane zlecenie. Zbadaj, jak to wygląda w Twojej branży, unikając oczywiście rozpowszechnionych stereotypów. Umiejętności komunikacyjne to jest też potężny oręż w prowadzonych negocjacjach i to zarówno z klientami, jak i w ich imieniu. Zdumiewające jest to, że niemal wszyscy oczekują od adwokatów wysokich umiejętności negocjacyjnych i spodziewają się tego po nich, a jednocześnie prawie nikt tych adwokatów praktycznie z negocjacji nie szkoli ani nie uczy. To z kolei sprawia, że rozwijając się właśnie w tym obszarze nie tylko szybciej i sprawniej dostarczamy oczekiwanych rezultatów, ale też wyróżniamy się spośród całej masy prawników, którzy, no, nawiasem mówiąc, często uważają, że umieją wszystko i nie mają potrzeby rozwijać się w żadnych dodatkowych dziedzinach niezwiązanych z samymi przepisami. Jeśli Ty działasz w innej branży, to też poszukaj takich przeoczonych, powszechnych słabości. Jestem przekonana, że je znajdziesz. I w końcu dzięki relacjom z innymi ludźmi mamy nie tylko głębokie wejrzenie w to, jak naprawdę wygląda ich sytuacja i ich biznes, ale też zdobywamy dużo większe wyczucie i rozeznanie pewnego rodzaju sprawach. To pomaga nam z kolei dostarczać usług na jeszcze wyższym poziomie. Znowu, ludzie też są naszą siłą sprzedaży i często rekomendują nas dalej. Na przykład niemal sto procent moich klientów to są klienci z polecenia.
To jest szczególnie ważne w sytuacji adwokatów, których nie wolno się reklamować. Ja nie ubolewam nad tym, że zasady etyki zabraniają nam reklamy, bo moją siłą sprzedaży są moi dotychczasowi klienci i osoby mające doświadczenie współpracy ze mną. Nawet jeżeli Ty działasz w branży, w której reklama jest dozwolona, to możesz spokojnie wykorzystać ten sposób sprzedaży. Jak wiecie, Alex robi to już od trzydziestu lat i robi to naprawdę z powodzeniem. Druga ważna umiejętność, o której wspomniałam, to umiejętność szczerego określenia priorytetów i tego, czego naprawdę na danym etapie potrzebujesz. Zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym jest wiele oczekiwań i wyobrażeń społecznych co do tego, jak powinno wyglądać nasze życie, nasza rodzina albo nasza ścieżka zawodowa. Gdybym podążała za ambicjami bliskich albo sąsiadów, byłabym pewnie dzisiaj fryzjerką albo w najlepszym przypadku pracownikiem administracyjnym w małym urzędzie gminy na prowincji. No i na pewno nie miałabym takiego męża. Dlatego warto zastanowić się szczerze, która z realizowanych ambicji jest naprawdę nasza, a która jest realizowaniem oczekiwań albo niespełnionych marzeń rodziców czy znajomych. Następna sprawa to to, że budując biznes na start nie są Ci potrzebne nowe meble i sprzęty. Nie potrzebujesz ani lokalu na własność, ani samochodu na kredyt. I naprawdę, jeżeli już musisz mieć koniecznie w kancelarii mahoniowe biurko, to nie musi ono być nowe. Ja takiego biurka w ogóle nie posiadam, żeby robić wrażenia na klientach. Wiele z mebli i sprzętów, od których zaczynałam, to były meble zlikwidowanych firm, a sprzęty to sprzęty poleasingowe. To z kolei pozwoliło mi spiąć budżet w ramach moich własnych, bardzo niskich oszczędności. Bez konieczności sięgania po jakiekolwiek środki z zewnątrz. Jak już Wam wspomniałam, zaczynając nie korzystałam z żadnego dofinansowania ani dotacji, nie miałam kredytów, wsparcia finansowego od męża ani bogatych rodziców. Da się! I to, co jest ważne, to to, że to, że zbudujesz sam od podstaw swój biznes, to świetnie robi nie tylko dla Twoich relacji, ale też dla poczucia własnej wartości. Tego poczucia, że samodzielnie zbudowałam taki biznes, nikt i nic mi nie odbierze. I życzę Ci, abyś i Ty miał albo miała właśnie takie samo odczucie. Kolejna kwestia to to, że akurat z mojej perspektywy bezpieczeństwo finansowe w budowaniu własnej firmy było bardzo istotne, tym bardziej, że w dotychczasowym życiu doskonale wiedziałam, jak to jest, kiedy trzeba liczyć każdy grosz i liczyć się z każdym wydatkiem. Kluczowe okazało się więc utrzymywanie możliwie niskich kosztów, kosztów stałych i inwestowanie, owszem, ale głównie we własny rozwój. I ważne było też zbudowanie poduszki finansowej, która daje mi komfort, że wszystkie koszty stałe zabezpieczone są na wiele nadchodzących miesięcy. To jest ważne i o tym też pamiętaj.
Trzecia umiejętność, o której wspomniałam, to umiejętność dotycząca przyjmowania feedbacku i skupiania się na tym, co popycha nas do przodu, a nie na tym, co nas hamuje. Tu akurat w moim przypadku jest jeszcze sporo do zrobienia, ale coraz częściej widzę, że konieczne jest tutaj kilka kwestii. Po pierwsze, umiejętność skupienia się na tym, co nas rozwija, nie pozwalając innym osobom na marnowanie naszego czasu i naszej energii. Po drugie, mądre wykorzystywanie informacji zwrotnej do usprawniania tego, co robimy. A wreszcie po trzecie, stopniowe, lecz ciągłe wprowadzanie usprawnień. Najlepiej metodą małych kroków, tak abyśmy sumując te usprawnienia mogli zrobić dużą różnicę. To jest o tyle ciekawe, że właśnie takie podejście sprawiło, że z początkiem pandemii w mojej pracy tak na, naprawdę niewiele się zmieniło. Mimo wprowadzonego lockdownu kancelaria już była przystosowana do pracy zdalnej i ludzie po prostu mogli zacząć pracować z domu. To też dało mi dodatkową przewagę konkurencyjną.
Te i inne kwestie przydatne w zbudowaniu od podstaw z sukcesem własnej firmy, działającej w branży usług opartych na wiedzy i umiejętnościach, poruszam w książce Usługi profesjonalne – jak rozwinąć własną firmę. Przeczytaj koniecznie.